FPS-y to trzecia najważniejsza rzecz w Fortnite, zaraz po umiejętnościach i pingu. Dlatego ja dzisiaj spróbuję zagrać na najmniejszych FPS-ach, jakie są możliwe w Fortnite i co fraga będę zwiększał FPS-y. Zobaczymy, do ilu FPS-ów uda mi się dojść.
Made this here with
Dobra widzowie, także wchodzimy w ustawienia liczby klatek na sekundę i robimy oczywiście 30 klatek. Zastosuj. No. Dobra widzowie, specjalnie wybrałem miejscówkę, na której jest dużo osób. Ale aha, ale osoby nie mogą być, bo one lecą. Dobra. Chodź tu, chodź tu! Szybko, żeby mi nikt nie rozwalił. Zastosuj. Wstecz. Dobra, tak. O, płynniutka gra, płynniutka gierka. Jak teraz jest fajnie. Jeszcze greedy w zakręcie. Oj, typo się ślizga, typo się ślizga na tej pętli. Dawaj mi typa. Jest. 30, 30, bez kewa, bez kewa, bez kewa. No nie, czemu ja się ześlizgnąłem? Ile on miał HP? Ja! Jest, proszę, żeby to był ten. To nie ten. Ja, bez kewa jestem. Chodź tu, dead. Tak!
Made this here with
Dobra widzowie, druga gra i znowu 30 FPS-ów. Tak. Nie wiem, czemu ja nie mogę trafić na tych 30 FPS-ach. Dobra, 60 mogę, ale nie mam czasu. Ja go nie trafiam! Ja go nie umiem trafić, no! Na 30 FPS-ach to się nie da trafiać. Dobra. Dobra, to co? Lecimy na Zeusa. Zeusik pokonany? Dobra, bananka sobie.
Made this here with
Aima! FPS-y, FPS-y, FPS-y. 144 klatek. Dobra, kolejne typy, kolejne typy, kolejne typy. Jest? Mi się wydawało, że widziałem typa. Marshmello, chodź tu! Marshmello, może w piosenkach jest coś dobry, ale Fortnite'a? Był na hita.
Made this here with
Leżysz? 60. Szybko. Dobra. Jest! Dead.